Serdecznie Państwa witamy na wernisażu znanej artystki, która swoje pierwsze kroki stawiała w szkole podstawowej imienia Armii Krajowej w Kaczórkach. Wielkie brawa dla Laury Kawki. Zanim Państwo obejrzycie wystawę, oddajemy głos artystce.
Nazywam się Laura i chodzę do szóstej klasy. Od kiedy byłam dzieckiem, zawsze mam w ręku pędzel, ołówek czy marker. Lubiłam tworzyć różne prace i nadal lubię od czasu do czasu coś malować, czy to na płótnie, czy papierze w szkicowniku. Prace, które widzicie, włożyłam bardzo dużo czasu. Inspirowałam się wieloma rzeczami, o których wam wszystkim za chwilę powiem. Zacznę od mojej rodziny i przyjaciół, ponieważ to im zawdzięczam to, że zdobyłam się na to, by stanąć tu przed wami i opowiedzieć o tym, co lubię robić. Bez ich wsparcia i pomocy raczej bym się nie wzięła na odwagę, aby pokazać wam moje prace. Gdy byłam młodsza, moja kuzynka Nadia nauczyła mnie, jak na przykład cieniować lub szkicować, także bardzo jej za to dziękuję. Moja rodzina daje mi wsparcie i potrzebne rzeczy, jak na przykład płótna czy farby. Powiem wam o pierwszej pracy, czyli o tej, która przedstawia żabę. Inspirowałam się moim dziadziem, ponieważ od kiedy pamiętam, bardzo lubił żaby. Nie były to tylko żywe, ale i na przykład pamiątki. Zachód słońca bardzo spodobał się mojej babci. Wtedy nie miałam żadnych inspiracji, po prostu wzięłam pędzel i zaczęłam malować. Tak samo było, jeśli chodzi o storczyk i tulipan. Dwa obrazy mórz przypominają mi o moich dwóch bliskich przyjaciółkach, a także kuzynkach z nadmorza. Jeśli chodzi o największy i ostatni obraz na płótnie, inspirowałam się Londynem. Gdy byłam młodsza, mieszkałam właśnie tam, w Londynie. Mam tam wiele wspomnień, o których nigdy nie zapomnę. Mieszkałam i chodziłam do szkoły tak naprawdę w dzielnicy Londynu, Mitcham. Miałam tam wielu przyjaciół, lecz tylko z jedną mam kontakt. To tyle, jeśli chodzi o obrazy na płótnach. Za sztalugami leżą tylko niektóre szkicowniki, jakie posiadam. Teraz na sztalugach. Jeśli chodzi o same szkice, to nie mam dużo do powiedzenia, bo większością inspirowałam się internetem. Jestem naprawdę w szoku, że osiągnęłam tyle, co osiągnęłam. Może nie jest to dużo, ale dla mnie znaczy to o wiele więcej. Nigdy nie pomyślałabym, że moją wystawką zainteresuje się tyle osób. Dlatego z całego serca dziękuję wszystkim, którzy obejrzeli moją wystawę, a tych, którzy jeszcze jej nie zobaczyli, zachęcam do spędzenia choć chwili, aby się jej przyjrzeć. Dziękuję jeszcze raz z całego serca moim bliskim i moim przyjaciółkom. Bardzo dużo to dla mnie znaczy. Dziękuję za uwagę.
Zanim będziecie podchodzić bliżej, podziwiać te prace, ja poproszę tutaj krytyka, panią Marzenę Kuniec, o kilka słów na temat naszej artystki.
Dziękuję oczywiście za głos, to jest niespodzianka dla mnie. W roli krytyka nie chciałabym występować, bo tutaj Laura prezentuje swoje dokonania chyba sprzed, nie wiem ile lat tutaj pracowałaś.
2 lata, najstarsze to 2 lata.
Tak około 2 lat. I widać, że to są prace właśnie tak powiedzmy czwarta, piąta, szósta klasa. I te prace, które tutaj Laura prezentuje, to są już prace, które powstały na bazie wcześniejszych prac, bo to nie od tak bierze się ołówek do ręki i coś ładnego wychodzi. Trzeba naprawdę tutaj bardzo dużo ćwiczyć i bardzo dużo rysować. I z tego co wiem, to Laura naprawdę bardzo dużo rysuje, pokazuje tutaj swoje szkice, swoje rysunki i za każdym razem, kiedy coś przyniesie, to widzę, że to już jest lepsze. To już jest bardziej precyzyjne. Takie bogate w drobiażdżki, w szczegóły. Laura stara się patrzeć wnikliwie, wrażliwie na to, co robi i oczywiście dawać też coś od siebie, bo nie wystarczy tylko przerysować, zainspirować się czymś, ale trzeba jeszcze dać swoją wrażliwość, swoje serducho i wtedy widzimy efekt takiego prawdziwego dzieła sztuki. Oczywiście to są tylko początki Laury, to jest kilka prac. Ja myślę, że wszystko jeszcze przed Laurą, ale żeby osiągnąć jakiś dobry efekt, to naprawdę to są lata pracy. Ja przed chwileczką mówiłam w szóstej klasie, że to tak samo jak Robert Lewandowski, mimo iż jest wspaniałym zawodnikiem, codziennie przeznacza kilka godzin na ćwiczenia. Tak samo muzyk, kiedy uczy się grać na jakimś instrumencie, on musi codziennie ćwiczyć. Podobnie jest z artystą, żeby naprawdę osiągnąć dobre wyniki, dobre rezultaty, trzeba codziennie rysować, codziennie ćwiczyć. Ja wiem, że w tej szkole jest bardzo dużo talentów, które są troszeczkę takie uśpione, bo niektórym się wydaje na początku, tak do klasy czwartej, że już są super artyści, że malują bardzo ładnie i później okazuje się, że to wszystko osiada na laurach, na mieliźnie i nic się dalej nie dzieje. I zatrzymujecie się na etapie trzeciej, czwartej klasy i się dalej nie rozwijacie, dlatego że nie pracujecie po prostu w domu, nie rozwijacie swojego talentu, bo ten talent trzeba po prostu rozwijać poprzez pracę, wytrwałą, pokorną pracę.
To nie jest od tak, że się po prostu bierze pędzel i się maluje cuda. Trzeba naprawdę bardzo dużo pracować, szkicować, podpatrywać, wychodzić w plener, patrzeć, obserwować, jak wygląda świat, jak wygląda natura, w zależności od światła, od naszego nastroju. Także to wszystko wygląda bardziej skomplikowanie i naprawdę bardzo dużo pracy. Ja tutaj oprócz tego, że gratuluję Laurze odwagi, bo trzeba mieć odwagę, żeby pokazać to, co się robi, chcę pogratulować panu Krzysiowi, bo to pan Krzysio był inicjatorem tego wydarzenia artystycznego. Dostrzegł w Laurze potencjał, zachęcił ją, dodał jej odwagi, wsparł, zorganizował tutaj tą wystawę i Laura mogła tutaj dzisiaj pokazać te swoje umiejętności, swoje talenty. I zachęcam też wszystkich pozostałych, bo wiem, że drzemią w was naprawdę talenty, wcale nie mniejsze aniżeli Laury, tylko trzeba po prostu te talenty rozwijać poprzez wytrwałą, systematyczną pracę, taką mozolną, codzienną. Gratuluję, życzę wspaniałego rozwoju na drodze takiej artystycznej. Myślę, że masz ku temu potencjał. Dzisiejsze wydarzenie myślę, że doda ci skrzydeł i życzę ci, żebyś się rozwijała jak najpiękniej, żebyś nam pokazywała tutaj swoje talenty i pociągnęła też innych, bo myślę, że inni też pozazdroszczą troszeczkę, popracują i zechcą tutaj też pokazać, co potrafią. Tak na to liczę. <laughs> Oczywiście we współpracy z panią dyrektor, z wychowawcami, z nauczycielami. Dziękuję bardzo i gratuluję. I brawa dla Laury.
Słuchajcie, moi drodzy, ja już słyszę, że kolejne osoby chcą pokazać swoje talenty, więc bardzo Was do tego zachęcamy. Jak widzicie, trema jest ogromna. Laura przeżywa to już drugi tydzień. Miało to być w tamtym tygodniu, ale poprosiła jeszcze o chwilę czasu. Teraz będziecie mogli podejść, obejrzeć, porozmawiać z artystką, do czego Was serdecznie zapraszam.
I brawa dla pani dyrektor za umożliwienie.